Cześć, byłem na PGA. Mamo, nie sprzątaj, Magda pozamiatała. Podziwiam cię, masz aparat. I nadal śpiewasz ślicznie. Niektórzy piosenkarze mają aparat i się z tym flunią, jak nie wiem. Jesteś cudowna, twój głos mnie zachwyca i rozwijaj swój piękny talent dalej. Wierzę w ciebie i mam nadzieję, że ty też. 0,45 skończyła gadać, 0,52 zaczyna śpiewać. Sama siedź tu gruba rybo. Sztosik, sosik, mata, mestyle 100. Rozwaliłaś system, a ja lubię frytki. Ta kocha, kocha najlepsze XD. Jezu, jaki fałsz, chcę więcej ble. Serio mniejsze od trzech, serio mniejsze od trzech. To jest serduszko lol, to jest serduszko lol. Aj smerfetka super, aj smerfetka super. Yeah, oh, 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 yeah, oh, oh.
Cześć, to znowu ja i moje piosenki z komentarzy, a raczej nasze piosenki, bo gdyby nie wasze komentarze, to tych piosenek w ogóle by nie było, nie powstałyby, bo by nie było z czego. W każdym razie mam nadzieję, że zostawicie jakieś fajne komentarze tam na dole, żebym mogła wykorzystać je do następnej piosenki z komentarzy. <laughs> Więc piszcie i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!